Co pani sądzi o podwyżkach cen biletów w Koszalinie, jeśli chodzi o komunikację miejską?
A szczerze mówiąc, nie jestem zadowolona z tej decyzji. Uważam, że komunikacja publiczna jako trzon przemieszczania się powinna być bardzo dostępna, konkurencyjna i aby zachęcać mieszkańców do tego, żeby korzystali z komunikacji, to te ceny powinny być raczej zachęcające, a podwyżki nie idą w tym dobrym kierunku.
Zaskoczony jestem tym wszystkim, bo pensja mi nie podskoczyła, a wszystko podskakuje, bo jestem emerytem, nie? Już 20-letnim. No i będzie mi przykro. Nie będę kupował miesięcznych.
No to jest bez sensu w ogóle. Bo ludzie jednak jeżdżą, a bilety powinny być w ogóle darmowe. Raczej takie przejazdy komunikacją, tak? A lepiej to darmo i wsio.
20 groszy powinna być, tylko zaokrąglić do 4 zł, bo nie wszyscy mają tyle pieniążków i we w tą i z powrotem jeździć.
Wczoraj bilety w Żabce to jeszcze 3,80, a w Szczecinku 6 lat, jak nie więcej, za darmo jeżdżą autobusy. No co powiedzieć, tragedia.
No ja jestem emerytka, to ja nawet nie wiem, że była podwyżka. No to ja się cieszę, że jeżdżę za darmo. No nie, ale w tych autobusach się widzi mało ludzi jeździ. No ja sobie myślę, jak oni wychodzą na swoje, jak jedzie taki duży autobus, a tam 4 osoby. No coś okropnego, nie? A autobus przecież i paliwo, i wszystko. Także bardzo mało, mało jeździ. Może w takich godzinach, gdzie każdy się śpieszy do pracy więcej, ale tak na ogół to jak ja jadę, to mało, bardzo mało w autobusach jest osób.
Na 4,40 aż. Z 3,80 na 4,40. I co pani sądzi o tej podwyżce?
No podwyżki nie są miłe, jak zwykle. Akurat mnie nie obejmują, bo już mam ten przywilej, że mogę za darmo wszędzie, wszędzie, ale nie wszędzie, bo się okazuje, że jednak na przykład Julkiem to nie mogę. Przedtem mogłam korzystać i rzadko korzystałam. Raz czy dwa razy to sporadycznie i się okazało, że nawet to jest teraz nie jest ta przyjemność taka. No na pewno ludzie nie będą zachwyceni ogólnie.